Qwilleran podał kotom wcześniejszą kolację. Musicie mi wybaczyć, ale dziś wieczorem zostajecie same, przeprosił Siamczyki. Spotykam się z kimś w klubie golfowym. Sam zjadł tylko trochę sera i krakersów, żeby nie najadać się przed ostatnim spotkaniem tego dnia. Przygotowywał się do wyjścia, gdy zadzwonił telefon. Ponieważ na górze nie było aparatu, zszedł do holu z pianą na twarzy. Usłyszał głos Sabriny Peel. Quill, musiałam zgubić u ciebie list. Jeśli go znajdziesz, wrzuć go proszę do skrzynki pocztowej. Jest na nim adres i znaczek. Prawdopodobnie wypadł mi z torebki, gdy próbowałam znaleźć kluczyki od samochodu. Odparł, że nie widział listu, ale obiecał sprawdzić na werandzie i podjeździe. Odłożył słuchawkę i rzucił siedzącemu obok aparatu Koko oskarżycielskie spojrzenie. Ten otworzył pyszczek i ziewnął szeroko. O umówionej porze terkoczący silnik oznajmił, że Chris Biham przybyła jednym z rodzinnych gruchotów. Zszedł na podjazd, aby ją powitać, gdy wysiadła z wojskowego pojazdu. Prezentowała się niemal atrakcyjnie. Zaplotła włosy w długi warkocz, który opadał jej na plecy. Miała na głowie czarny kapelusz ze sztywnym rondem, podobny do tych, jakie noszą toreadorzy. Niezwykła linia wystających kości policzkowych i lekko zapadniętych policzków nadawała jej intrygujący wygląd. Poza tym ubrana była w typowy dla siebie sposób. Sportowe buty, długa spódnica i bluzka, którą zapewne sama utkała. Dobry wieczór, przywitał się. Ładny kapelusz. Dobrze pani w nim wygląda. Dziękuję. Widziała pani kiedyś wnętrze Tip-Topu? Nie. Miałaby pani ochotę na szybkie zwiedzanie? Wielkość pomieszczeń robi wrażenie. No i jest też trochę zabytkowych mebli. Nie, dziękuję, odpowiedziała ze złym błyskiem wokół. W takim razie ruszajmy. Pani samochód czy mój? Zażartował, ale nie dosłyszał odpowiedzi. Otworzył jej drzwi sedana od strony kierowcy. Zarezerwowałem stolik w klubie golfowym. Mam nadzieję, że jedzenie będzie pani odpowiadało. Jest dość zdrowe. Nawet zbyt zdrowe jak na mój zdeprawowany gust. Czuł, że jego swobodny ton nie pasuje do jej nastroju. Gra pan w golfa? Spytała. Nie, ale mam kartę członkowską klubu, dzięki której mogę bywać w tamtejszej restauracji i zapraszać gości. Zjeżdżając Hawks Nest Drive, próbował porozmawiać z nią na temat domów szeryfa, pary agentów nieruchomości i małżeństwa weterynarzy. Przyglądałem się obojętnie i bez komentarza. Jak dziś szły interesy w Potato Cove? Zaczął z innej strony. Nie pracujemy w poniedziałki, odpowiedziała sztywno. Oczywiście, mówiła mi pani. Pani ojciec rozpoczął dziś budowę altany dla mnie. Mówił, że będzie jeszcze padać. I jak się panu podoba jego kapelusz? Spytała obojętnym tonem. Wygląda na przedmiot, który ma długą, ciekawą historię. Qwilleran przypomniał sobie pokryte zielonkawym nalotem nakrycie głowy pana Bihama. Nie zdradzając oznak ożywienia, Chris wyjaśniła.
To pamiątka rodzinna. Mój dziadek gonił kiedyś ze strzelbą poborców podatkowych. Uciekali tak szybko, że jeden z nich zgubił kapelusz. Dziadek zatrzymał go jako trofeum. Był bohaterem w tych górach. Czy pani dziadek zajmował się może nielegalną produkcją alkoholu? Każdy wtedy pędził whisky z kukurydzy, jeśli chciał utrzymać rodzinę. To był jedyny sposób, żeby zdobyć pieniądze na zakup butów, mąki do wypieku chleba czy nasion. Dziadek trafił raz do więzienia za posiadane destylarki. Był z tego dumny. Od jak dawna pani rodzina mieszka w górach? Od bardzo dawna. Kupili tu trochę lasu za grosze. Wyrąbywali drzewa na budowę chat. Nie było jeszcze żadnych dróg, więc sami przecierali szlaki. No, trudno nie podziwiać pionierów. Ale jak udało im się przetrwać? Dzięki polowaniom, rybołówstwu oraz uprawie rzepy. Czerpali wodę z górskich strumieni i wytwarzali wszystko własnymi rękami. Mydło, lekarstwa, narzędzia, meble. Dosłownie wszystko. Babcia mi o tym opowiadała. Bogatym człowiek stawał się, jak mówiła, kiedy posiadał osła, krowę, kurę lub jabłonkę. Kiedy to się zmieniło? Mniej więcej na początku lat 30. Wtedy zaczęto budować drogi, elektryfikować te okolice. Niektórzy górale nie chcieli mieć prądu ani kanalizacji. Uważali, że to niehigieniczne załatwiać pewne potrzeby w domu. W dalszym ciągu sprzeciwiamy się asfaltowym drogom na Little Potato. Nie chcemy tu rajdowców, amatorów zanieczyszczających nasze powietrze i zaśmiecających pobocze. Znam nawet kilku górali, którzy nigdy stąd nie wyjechali. No, sporo muszę się jeszcze nauczyć o życiu w górach. Mam nadzieję, że dowiem się od pani więcej na ten temat. Dotarli do klubu i stanęli w drzwiach do restauracji. Qwilleran w jasno-niebieskiej lnianej marynarce pod krawatem. Chris w sportowych butach i kapeluszu toreadora. Stoły zdobiły białe obrusy, kieliszki do wina i świeże kwiaty w małych wazonikach. Rezerwowałam stolik na nazwisko Qwilleran dla dwóch niepalących osób, poinformował hostessę. Ach, tak. Obrzuciła ich zdumionym spojrzeniem, a następnie zerknęła do grafiku, a potem na salę pełną wolnych stolików. Jesteśmy trochę za wcześnie, wytłumaczył Qwilleran. Proszę za mną. Zaprowadziła ich na koniec sali, tuż obok wejścia do baru Off Links, w którym mocno już zrelaksowani golfiści przechwalali się głośno takimi osiągnięciami jak najlepszy handicap i zaśmiewali się z przegranych dołków nieobecnych kolegów. Zupełnie jak na góralskiej aukcji koni, skomentowała Chris. Czy możemy dostać stolik z dala od tych hałasów? Zapytał Qwilleran hostessę, która zrobiła niepewną minę i zajrzała ponownie do grafiku. Wskazała im miejsce pomiędzy kuchnią a dużym ekspresem do kawy. Wolelibyśmy coś z widokiem, rzekł Qwilleran grzecznie, choć stanowczo. No te stoliki są zarezerwowane dla regularnych członków klubu. Poprzedni był w porządku, nie przeszkadza mi hałas, włączyła się Chris. Przeszli z powrotem w stronę wejścia do baru. Hostessa położyła dwie karty dań na stole i zapytała.
Podać państwu coś z baru? Zastanowimy się, kiedy usiądziemy, odpowiedział Qwilleran, przytrzymując krzesło swojemu gościowi. Ma pani ochotę na jakiś koktajl lub lampkę wina, pani Biham? Wolałabym, żeby mówił pan do mnie Chris, odrzekła. Myśli pan, że piwo byłoby dobrym pomysłem? Co tylko chcesz. I proszę, mów mi Quill. Nauczyłam się pić piwo na studiach. Wcześniej próbowałam tylko whisky kukurydzianej, ale nie bardzo mi smakowała. Kelner, który mógł niedawno świętować swoje 18. urodziny, podszedł do jej stolika. Podać coś do picia? Piwo dla pani. Najlepsze, jakie macie. Dla mnie woda sodowa z plasterkiem cytryny, zamówił Qwilleran. Napoje pojawiły się natychmiast. W pustym miejscu można zawsze liczyć na doskonałą obsługę. Zwrócił się do swojego gościa. Złożą państwo zamówienie? Zapytał młodociany kelner. Tabliczka na piersi informowała, że ma na imię V.J. Najpierw przeczytamy menu. Nie ma pośpiechu. Qwilleran odesłał go, a do Chris powiedział. Masz na sobie bluzkę własnej roboty, prawda? Twoje wyroby mają sporo artystycznego polotu. Dziękuję, odparła zadowolona z komplementu. Nie każdy to widzi. Kobiety z mojej rodziny zawsze były tkaczkami. Początkowo hodowały owce, przędły wełnę i robiły ubrania dla całej rodziny. Tkałam podkładki na stół już jako siedmiolatka. Dopiero potem na studia dowiedziałam się, że tkactwo może być sztuką. Robisz kilimy? Bardzo lubię tkaniny ozdobne. Zrobiłam kilka, ale się nie sprzedają. Są zbyt drogie dla turystów. Przejrzała menu i zdecydowała się na pierś kurczaka w sosie winnym z orzeszkami pekanowymi i plastrami jabłka, tłumacząc. W domu jadamy tylko potrawkę z kurczaka z kluskami. Qwilleran wziął to samo i zaproponował zupę kukurydzianą na pierwsze danie. Poprosił kelnera, żeby nie podawał im jedzenia od razu, a sałatę przyniósł dopiero po daniu głównym. Po chwili kelner przyniósł zupę. Proszę zabrać ją do kuchni, powiedział Qwilleran do Vijaya. Nie jesteśmy jeszcze gotowi. Prosiłem, żeby podano zupę później. Młodzieniec opuścił salę, niosąc obydwa talerze. Chris wróciła do przerwanej rozmowy. Wiesz, fakt, że górale trzymają się pewnych przestarzałych pomysłów, jak potrawka z kurczaka, fatalne drogi czy niechęć do telefonów, wcale nie znaczy, że są zacofani. Zachowują stare zwyczaje i pielęgnują tradycyjne wartości, ponieważ wiedzą coś, o czym mieszkańcy nizin nie mają pojęcia. Życie blisko natury od pokoleń i dążenie do samowystarczalności rozwinęły w nich silną intuicję oraz twarde charaktery. To właśnie sprawiło, że ich mentalność jest tak wyjątkowa. Pewnie masz rację. Zdążyłem zauważyć, że tutejsza rzeczywistość nie poddaje się prostym ocenom, stwierdził Qwilleran. Kiedy już byli gotowi na pierwsze danie, dwa głębokie talerze wróciły na stół. Potrawa okazała się zaledwie letnia.
Mój drogi Vijay, jeśli naprawdę tak masz na imię, gdybyśmy mieli ochotę na zimną zupę, zamówilibyśmy gazpacho, powiedział Qwilleran chłodno. Zabierz ją i dopilnuj, żeby została odpowiednio podgrzana. Polecił, po czym zwrócił się do swego gościa. Przepraszam cię za to. Po pewnym czasie Vijay wrócił z zupą oraz dwiema sałatkami. Prosiłem o podanie sałaty po daniu głównym. Qwilleran stracił cierpliwość. Kelner zabrał szybko sałatki z ponurą miną. Zanim zdążyli donieść łyżki do ust, pojawił się znowu, tym razem próbując zmieścić dwa duże talerze z kurczakiem w sosie winnym na niewielkiej powierzchni stolika. Teraz już naprawdę zdenerwowany Qwilleran wezwał hostesę. Proszę spojrzeć na tę żałosną demonstrację braku kulinarnej ogłady, poskarżył się jej. Czy podawanie zupy razem z głównym daniem mam uznać za tutejszy osobliwy zwyczaj? Przepraszam, odparła. Vijay, zabierz zupę. Droga pani, ja bardzo proszę, nawet nie tknęliśmy tej zupy. Proszę zabrać kurczaka i trzymać go w cieple, dopóki nie będziemy gotowi. Wytłumaczył się przed Chris. Pierwszy raz jestem tu na kolacji. Powinniśmy byli wybrać się do spiżarki Anny. Byłoby dużo przyjemniej. Nie przejmuj się, uspokoiła go. Zbyt rzadko bywam w takich miejscach, żeby zauważyć różnicę. Przez chwilę w milczeniu jedli zupę, po czym Qwilleran zapytał. Czy są jakieś sklepy w Potato Cove, które odniosły szczególny sukces? Nie wiem, co masz na myśli, mówiąc szczególny sukces, ale byliśmy nieco zaskoczeni ostatnio, gdy jacyś przedsiębiorcy ze Speedsboro zaproponowali nam, żebyśmy przenieśli się do doliny. Chcą rozbudować dom towarowy i nazwać nową część Potato Cove. Jak ludzie zareagowali na tę ofertę? Większość chce zostać tam, gdzie jest, chociaż obiecywano nam reklamę i spory ruch. Czynsz też miałby być niski, ponieważ zarząd domu uznał nas za atrakcję, która przyciągnęłaby turystów. Nie róbcie tego, zareagował żywo Qwilleran. Potato Cove jest jedyne w swoim rodzaju. W domu towarowym straci swój naturalny urok. Będziecie musieli pracować przez 7 dni w tygodniu, 11 godzin dziennie, a czynsz pójdzie w górę, jak tylko się tam przeniesiecie na dobre. Chcą was wykorzystać. Cieszę się, że ty to powiedziałeś. Nie ufam tym ze Speedsboro. Robią wszystko z myślą o własnej korzyści, nie myśląc zupełnie o innych. Wjeżdżają na naszą górę, żeby wyrzucać śmieci i zużyte opony, zamiast jechać na wysypisko w dolinie, bo tam muszą zapłacić $0.50. Próbowaliście coś z tym zrobić? Nieraz. Ale górale nie mogą liczyć na równe traktowanie przez lokalne władze. Jakbyśmy nie płacili podatków. A teraz próbują zagarnąć naszą górę dla siebie. W jaki sposób mogą to zrobić? Wiesz, jak to jest. Starzy ludzie muszą sprzedawać ziemię, ponieważ potrzebują pieniędzy albo nie są w stanie zapłacić podatków. Ci ze Speedsboro odkupują ją niby dla siebie za bezcen, a potem nagle zmieniają zdanie i sprzedają różnym podejrzanym inwestorom za duże kwoty. Tak właśnie zrobił Hockfield na Big Potato.
I boimy się, że spotka to również nas. Wkroczą inwestorzy, podatki lokalne pójdą w górę i coraz więcej górali będzie musiało sprzedawać swoje domy. Jeśli żyjesz na ziemi, która należała do twojej rodziny od pokoleń, to jej utrata łamie ci serce. Mieszkańcy nizin, którzy nie mają tak silnych korzeni jak my, nie mogą tego zrozumieć. Posiłek upływał bez dalszych urozmaiceń ze strony Vijaya, chociaż Qwillerana zaskoczyła ilość soli, jaką potraktowano kurczaka, zwłaszcza że restauracja szczyciła się stosowaniem ziołowych przypraw. Postanowił jednak nie psuć przyjemnej od dłuższego czasu atmosfery. Poruszył interesujący go temat. Kiedy tu przyjechałem, zobaczyłem coś, czego nie potrafię wytłumaczyć. Może ty mi to wyjaśnisz. To był piątek, około północy. Powietrze było bardzo czyste i zobaczyłem świetlisty krąg na Lit Potato. Obracał się. Chris westchnęła. Nie jestem pewna, czy powinnam ci o tym opowiadać. To dość pokręcone. Musisz zrozumieć moją matkę. Jest, że tak powiem, pozytywnie myślącą osobą. Uważa, że samą silną wolą można sprawić, żeby coś się wydarzyło. Potrafisz to pojąć? Wszystko potrafię pojąć, odpowiedział, myśląc o paranormalnych wyczynach Koko. Nie tylko ona tak myśli. Moja babcia i prababcia też w to wierzyły. Przetrwały ciężkie czasy i obie dożyły sędziwego wieku. Chciałabym podzielać ich przekonania. A co z twoją matką? Czy sprawiła kiedyś, że coś stało się dokładnie tak, jak sobie to obmyśliła? Mój ojciec miał kiedyś okropny wypadek w fabryce. Lekarze mówili, że prawdopodobnie z tego nie wyjdzie. Ale mama i babcia uparły się, że przeżyje. To było 25 lat temu. A teraz poza lekkim utykaniem trudno jest poznać, że przytrafiło mu się coś złego. Całkiem przekonująca historia. Niektórzy nazywają to czarami. Powiedz to autorom książek o pozytywnym myśleniu. Zobaczył, że skubie swój posiłek i zapytał, czy smakuje jej kurczak. Jest dość słony. Nie jestem przyzwyczajona do słonych potraw. Też mi się wydaje, że kucharz ma raczej ciężką rękę do solniczki. Ktoś powinien przywołać go do porządku. Czy istnieją jeszcze jakieś przykłady pozytywnego myślenia twojej mamy? Zwykle potrafiła się postarać o ładną pogodę na nasze rodzinne spotkania. Zaśmiała się. Naprawdę. Postanowiła też, że Forrest i ja pójdziemy na studia. I wiesz, co się stało? Władze stanowe zniosły czesne dla studentów pochodzących z gór. Po tym wszystkim, co usłyszałem, jak wytłumaczyć dolegliwość, która ją spotkała? Rzuciłam mu to samo smutne spojrzenie, co wtedy, gdy opowiadałam o swoim bracie. Wini się za to, co spotkało Forresta. Nie rozumiem, powiedział Qwilleran. Użyła całej swojej woli, żeby powstrzymać Hawkfielda od rujnowania gór. Nie chciała, żeby został zamordowany. Chciała tylko, żeby stał się innym człowiekiem. Chris przerwała i wpatrywała się w przestrzeń, póki Qwilleran nie skłonił jej do kontynuowania. To potworna ironia, że mój brat został skazany za morderstwo, chociaż jest niewinny.
Przysięgła, że się nie odezwie tak długo, jak on będzie w więzieniu. Qwilleran wyraził swoje współczucie, po czym zapytał. A świetliste kręgi? Potrząsnęła głową. Niektórzy z naszych krewnych o północy wybierają się z latarniami na Little Potato. Chodzą w milczeniu po okręgu i medytują, skupiając myśli na uwolnieniu Forresta. Ponownie potrząsnęła głową. Wierzą, że chodzenie w kółko zwiększa jej skuteczność? Zapytał delikatnie, chociaż metoda wydała mu się wątpliwa. To ma na celu skupienie siły i zbiorowej woli, tak mówią. Nie wydajesz się do końca przekonana. Nie wiem, nie mam pojęcia, co o tym myśleć. Kiedy pikietujemy przed sądem, maszerujemy w kółko dokładnie tak samo. Rzeczywiście. Zaskoczyło go, że wcześniej nie zwrócił na to uwagi. Teraz, kiedy o tym wspomniałaś, zdałem sobie sprawę, że pikietujący zawsze chodzą w kółko. Te protesty wymyśliła Amy, ciągnęła Chris. Ona i Forrest byli w trakcie przygotowań do ślubu, kiedy go aresztowano. Chcieli wziąć ślub przy wodospadzie w wąwozie, gdzie zawsze unosi się mgła. Amy kojarzy się ona z welonem. Tyle mieli planów. A stało się zupełnie inaczej. Posłali go prosto do więzienia, bez możliwości płacenia kaucji. To właśnie dziecko mojego brata, które Amy codziennie zabiera ze sobą do baru. Ma na imię Ashley. No, przepraszam, za dużo mówię. Ale tak dobrze mieć uważnego słuchacza, który nie jest góralem. Ostatnio upodobniłam się trochę do matki. Nie byłam zbyt rozmowna. Nie możesz dopuścić, żeby tak się stało, Chris. Opowiedz mi o procesie. Mówiłaś, że nie był sprawiedliwy. Na czym to polegało? Po pierwsze, adwokat wyznaczony przez sąd nie był obecny podczas czytania aktu oskarżenia. Zadzwonił, że się spóźni, ale sędzia nie chciał czekać. To mi wygląda na naruszenie uprawnień gwarantowanych przez konstytucję, oburzył się Qwilleran. Skąd mieliśmy to wiedzieć? Jesteśmy góralami. Potem nie zgodzili się na wypuszczenie Forresta za kaucją, a adwokat powiedział, że to dla jego bezpieczeństwa, bo całe miasto przyszło pod budynek, żeby go zlinczować. Mojego brata. Nie mogłam w to uwierzyć. Jeżeli atmosfera była aż tak wroga, dlaczego nie wystąpił o zmianę miejsca rozprawy? Pokręciła głową. Wniosek został odrzucony. Jak nazywał się adwokat? Hugh Lampton. Qwilleran sapnął przez wąsy. Jeszcze jeden ze wszechobecnych Lamptonów. Chris ciągnęła opowieść. Nie przedstawił żadnego świadka obrony i pozwolił świadkom oskarżenia bezkarnie kłamać. Ława przysięgłych ogłosiła werdykt tak szybko, że nie mogliśmy uwierzyć, że to już koniec. Nie jestem prawnikiem, stwierdził Qwilleran, ale wydaje mi się, że nie powinnaś mieć problemów z odwołaniem się od wyroku.
Tylko tym razem powinnaś skorzystać z usług innego adwokata, najlepiej dobrego. Ile to może kosztować? Chcieliśmy wziąć pożyczkę, jak tylko Forrest zostanie oskarżony. Ale banki mają układy z tymi, co skupują ziemię, więc nie przydzielili nam kredytu. Doradzono nam sprzedaż. Nie uwierzyłbyś, ile ci kombinatorzy zaproponowali za naszą ukochaną ziemię. Ale teraz to nie ma znaczenia. Sprzedalibyśmy ją za każde pieniądze, gdyby to pomogło wydostać Forresta z więzienia. Może znajdzie się inny sposób. Mruknął Qwilleran, gładząc wąsy. Muszę o tym jeszcze pomyśleć. Jednak w dalszym ciągu twój brat będzie musiał udowodnić przed sądem swoją niewinność. Dokończyli posiłek, prawie się do siebie nie odzywając. Sos do sałatki, podobnie jak kurczak, składał się głównie z soli. Chris w ponurym nastroju odmówiła deseru. Poprosiła jedynie o filiżankę herbaty i sączyła ją powoli w milczeniu. Zapadnięte policzki i nieruchome spojrzenie nadały jej twarzy wyraz maski. Kiedy opuszczali salę, okazało się, że nieliczni goście zajęli zaledwie kilka stolików. Większość miejsc z widokiem na pole golfowe pozostała wolna. W westybulu Qwilleran przeprosił na chwilę swego gościa, a sam wrócił do hostesa, by zamienić z nią kilka słów. A dokładnie 7. Proszę przekazać to kierownictwu z wyrazami uznania, powiedział i podał jej przedartą kartę członkowską. Na zewnątrz wciąż jeszcze było widno. Chris zapytała go. Może miałbyś ochotę wrócić do Tip-Topu od innej strony? To tylko leśny trakt, ale prowadzi górą na drugą stronę Big Potato, a jest tam coś, co chciałabym ci pokazać. Pokierowała nim przez labirynt krętych ścieżek w prawdziwej głuszy. Tam, wskazała ręką, gdy dojechali na małe wzniesienie. Zatrzymaj samochód. Co o tym sądzisz? Qwilleran ujrzał ogrom unicestwionego lasu. Plątanina obciętych drzew, sterczących jak kikuty pniaków i uschniętych gałęzi. Wygląda, jakby tu przeszło tornado albo spadło kilka bomb. To rzeź! Wykrzyknęła. Zrównują wszystko z ziemią, a potem wybierają sobie najlepsze twarde drewno i zostawiają takie pobojowisko. Może widziałeś ciężarówki wyładowane drewnem wyjeżdżające z doliny? To właśnie się stanie z całą zewnętrzną stroną Big Potato, jeśli ich nie powstrzymamy. A potem przyjdzie kolej na Little Tater. Trakt zwęził się do szerokości furmanki i piął się zygzakowato w górę. Chris wskazywała drogę, a Qwilleran wykręcał kierownicą samochodu, którym rzucało we wszystkie strony. Miałabyś ochotę na kieliszek czegoś mocniejszego przed snem? Zapytał, gdy dojechali na podjazd Tip-Topu. Nie, dziękuję, ale wieczór był bardzo przyjemny i jestem ci wdzięczna, że mnie wysłuchałeś. To bardzo miłe z twojej strony. Odprowadził ją do rozklokotanego wozu wojskowego.
Jest mi bardzo przykro z powodu sytuacji, w jakiej znalazł się twój brat. Mam nadzieję, że uda się z nią coś zrobić. Trzeba by chyba poruszyć góry, powiedziała bezsilnie, wzruszając ramionami. Qwilleran przyglądał się, jak odjeżdża, a potem wspiął się po stopniach werandy. W holu czekał na niego Koko. Przestępował z łapki na łapkę, jakby miał coś ważnego do oznajmienia. Ale został zignorowany z powodu telefonu, który musiał być natychmiast wykonany. Qwilleran wybrał numer w Moose County bez czekania na zniżkową taryfę. Polly, to Quill, oświadczył stanowczo. Kochanie, dobrze, że dzwonisz. Mam okropną wiadomość. Halifax Goodwinter odebrał sobie życie. To niemożliwe. W piątek był pogrzeb jego żony. Pamiętasz? A ubiegłej nocy on przedawkował środki nasenne. Nie mogę w to uwierzyć. Czy zostawił jakieś wyjaśnienie? Nic, w ogóle nic. Ale krąży plotka, że śmierć jego żony to zabójstwo z litości. Przez tyle lat była nieuleczalnie chora, a ten biedak miał już 80 lat. Już nigdy nie będzie takiego wiejskiego lekarza jak doktor Hall. Cała okolica go opłakuje. Melinda wraca z Bostonu, żeby przejąć jego praktykę, ale to nie będzie to samo. Zgadzam się, powiedział Qwilleran, przełykając ślinę. Mniej martwiły go medyczne perspektywy Moose County niż jego osobiste relacje. Zanim Melinda przeniosła się do Bostonu, była diablo zawzięta, żeby wyjść za mąż, podczas gdy on był równie mocno przekonany do stanu wolnego. Mimo to zapamiętał ją jako niebezpiecznie atrakcyjną kobietę. Teraz, gdy już poznałeś złe wieści, ciągnęła Polly, opowiedz mi, co słychać u ciebie w górach. Jestem zapieklony do białości, odpowiedział. To zabrzmiało jak miejscowy dialekt, a przecież jesteś tam dopiero 3 dni. A właśnie miałem wyjątkowo irytującą przygodę w restauracji. Co złego ci się przytrafiło? Wszystko. Dali mi najgorszy stolik. Obsługa była okropna, zupa była zimna, jedzenie przesolone. I właśnie ta sól ich zdradziła. Masz na myśli, że zrobiono to celowo? Dokładnie tak myślę. Popełniłem błąd, bo ich zdaniem przyprowadziłem tam niewłaściwą osobę. Mój gość to góral. Naprawdę są aż tak niemile widziani? Powiedzmy, że są niezbyt lubianą mniejszością, pomimo że byli tu pierwsi. Albo są wykorzystywani, albo ktoś ma im coś za złe. Mamy różne kliki w Moose County, ale nie takie uprzedzenia. Zupełnie się czegoś takiego nie spodziewałem. Żenująca sprawa. Co zamierzasz z tym zrobić? Polly wiedziała, że Qwilleran nie puści takiej sprawy płazem. Muszę się zastanowić. Przykro mi, że tak cię to zdenerwowało. Nie przejmuj się, powiedział, czując, że złość zaczyna mu przechodzić. Skonsultuję się z Koko. On na pewno na coś wpadnie. I jak tam Bootsy? W porządku, waży 5 kilo. Gdzieś 5, jutro 15. A co u ciebie?
Też w porządku. Zarząd biblioteki wydaje oficjalną kolację w piątek. Przerabiam dekolt w mojej długiej sukience, żeby móc założyć perły. Tęsknię za tobą, kochanie. Ja też za tobą tęsknię. W słuchawce zapadła cisza przerwana jego oddechem. Pomimo swobody, z jaką używał języka, stosowanie czułych słów sprawiało mu trudność. A bientôt, dodał z uczuciem. A bientôt, kochanie. Wyszedł na zewnątrz i przeszedł się szybko parę razy wokół werandy. Słońce schylało się ku zachodnim wzgórzom. Chmury smoki toczyły zajadłą bitwę. Jaskrawy róż i purpura przeciwko turkusowemu niebu. Kiedy wilgotny chłód zagonił go do środka, Koko wciąż kręcił się niespokojnie. O co ci chodzi? Zapytał zamyślony. Jo! Odpowiedział Koko przynaglająco, biegając tam i z powrotem przez drzwi salonu. A gdzie jest Yum Yum? Zdał sobie sprawę, że nie widział jej od powrotu z kolacji. Natychmiast sprawdził wszystkie wygodne krzesła w salonie oraz łóżka na piętrze. Wołał ją po imieniu, goniąc od pokoju do pokoju, otwierając szafy, a nawet zaglądając do szuflad. Kiedy znalazł się z powrotem w salonie, Koko właśnie nurkował pod sięgający podłogi obrus, którym Sabrina ozdobiła okrągły stolik. Diablęta! Wymamrotał, klękając, by zajrzeć pod stół. Siedziały tam razem z błogością wymalowaną na pyszczkach, a pomiędzy nimi leżał zaadresowany list ze znaczkiem i z małymi otworkami w dwurogach. Kto go ukradł? Zapytał surowo, chociaż wiedział, że sprawcą jest Koko. Z pewnością zwabił go klej ze znaczka i koperty. Słynna Yum Yum, zwana Łapką, potrafiła wprawdzie wykraść żeton Scrabble lub zapalniczkę, ale to Koko specjalizował się w dokumentach i zostawiał ślady kłów jako rodzaj autografu. Qwilleran wrzucił list do szuflady Fitzwallowa na przechowanie do czasu, aż będzie mógł go wysłać. Zauważył, że był zaadresowany do Sherry Hawkefield w Maryland. Prawdopodobnie rachunek za wycenę od Sabriny Peel. Przed rozpoczęciem codziennej lektury Qwilleran podał kotom ich wieczorną przekąskę. Suchą karmę, której recepturę opracował szef wykwintnej restauracji w Moose County. Przyglądał się, jak pochłaniają łapczywie posiłek, ale jego myśli krążyły wokół innych spraw. Nie miał najmniejszej ochoty zajmować stanowiska po którejkolwiek ze stron miejscowej polityki, ani zostać łatwowiernym sprzymierzeńcem górali. Jednakże na wspomnienie podłego traktowania w klubie oraz pełnych emocji wynurzeń swego gościa gotowała się w nim krew. Problem ze znalezieniem dobrego prawnika mógł być rozwiązany łatwo. Musiałby tylko zadzwonić do kancelarii Hazelrich, Banner i Barter w Moose County. Wiedział jednak, że stary pan Hazelrich będzie oczekiwał dobrze przygotowanego streszczenia sprawy.
Jakiś rodzaj wstępnego dochodzenia w sprawie morderstwa w dniu ojca wydawał się konieczny. Coś, co można by było przeprowadzić po cichu, bez wzbudzania podejrzeń u mieszkańców doliny. Qwilleran nieobecnym wzrokiem spoglądał na koty myjące się po posiłku i gładził wąsy. Pomysł zaczął nabierać kształtu. Jako przykrywki mógł użyć wybiegu, który zadziałał przy poprzedniej okazji. W ten sposób wyjaśniłby swoją obecność w Potatoes oraz potrzebę zapoznania się z archiwalnymi artykułami na temat procesu Bihama. Umożliwiłby sobie również porozmawianie ze sporą ilością mieszkańców, szczególnie tych, którzy ucierpieli przez niszczycielskie artykuły Hawkefielda. Aby wiadomość poszła w świat, a jego pozycja została ustalona, należało najpierw oznajmić radosną nowinę Carmichaelowi ze Spaceborough Gazette. Colin, powie mu, chcę, żebyś wiedział jako pierwszy. Zamierzam napisać biografię J.J. Hawkefielda.